Top 0. Halo, halo i witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku StarCraft 2 Wings of Liberty. Kampania Wings of Liberty w wersji Brutal, ale Reverse. Jestem wam, wy to wy, jak zawsze komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, w opisie macie linki TikTok, Discord, Tipply, misja 11 czy 12, zagubiłem się, ale mogę to zweryfikować, 12. I jesteśmy w miejscu. Dobra, to jest nasza jedna baza, to jest nasza druga baza.
Stay sharp. I want anyone that leaves the ship wearing a suit. Last thing I need is more people getting infested.
Mamy auto zombiaczki.
Invest Marines too, brother.
My orders still stand.
Zająć się od razu gazem. O!
Shouldn't be a problem for you, though,
Cofka, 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 nie ma co ich tak głupio tracić. Tym bardziej, że jeden jest łowcą. A i ten łowca właśnie ma wykierować tę obronę. Czaję. Tu mamy co? Spread Zerg Infestation? Jak? O! Mogę infestatora, ta, ta, ta. Ale jazda. A gdzie teraz jesteście? Mogę to jakoś sprawdzić? A moment. Bym się nie zapomniał. Czy ja tu Queenek potrzebuję? O. Na razie idziecie tam. To wiecie co? Zróbmy akcję, że idźcie tu najpierw. I tu wyczyście wszystko. I zakładam, że Virophages właśnie. Okej, I understand. Czyk, czyk, 3. Stegowane. Wiem, że to bardzo nieoptymalne, ale naprawdę nie chce mi się myśleć w tym aspekcie. I co muszę robić? O, muszę robić. No, dobrze, że wiem, jak zergi działają. I co tu zrobić? Infested Rally Point, Virophage Location. I czy to jest rzeczywiście coś, co ja buduję tobą? Virophage 100, 250, ok. Z jaką mam technologię? Nie mam roachy. W sumie nie wiem, co ja tu będę chciał iść, unironically. Też w ogóle ciekawe, że mam... No. Dzięki, co? Że mam technologię do budowy, nie? No bo to tak bazowo, to tak nie bardzo. Dobra, Basing's Nest, tak po prostu, żeby mieć technologię. Infesteda mam, nie? No to jazda. Infested. Więcej tych. Ty mi zrób to. Tak, supply'a będę potrzebował. A wy się w końcu przekopiecie z tego, co ja widzę. O, mam manualne sterowanie. Wow, wow, wow! To dodaje więcej opcji. Szkoda, że pod tym nie wchodzą, ale też nie najgorzej. To się robi. Zróbmy to.
Infested Marines? Oh, hell, Jimmy, I don't care for that notion one Bit.
Tak, tak. Ty idź tu w sumie. A gdzie jest główny? Nie ma, czyli jak stracę, to tracę. Fair enough. Tu zostań. Ktoś czeka na budowę. Ty czekasz, żeby ultraliski robić. Dobrze. Ale najpierw zrobimy RHZ plus armię. Bo tak. Mamy łowcę, więc przyjemnie. Tu już jakaś armia się powinna wyłaniać powoli. Jep, jep, jep. Szkoda, że auto wywalania nie ma. A nie jest mi to potrzebne. Tu trzeba pomóc ze spreadem dzyndzla. O, dobrze, akurat na obronę. W sumie widzę, że wyczyścili to sami. Więc nie wiem, idźcie teraz tu. Ty mi zrób tu. Wy mi zróbcie więcej RHZT. Nice. To powoli se rośnie.
Sir, another settlement is being infested by the Zerg.
No i bardzo, kurde, dobrze.
The Zerg have fully infested a settlement, sir.
Wow!
But we still need to destroy the structure there to stop it from spreading further.
Wow, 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 jazda, jazda. Potrzebujemy tu wsparcia. Gdzie jest ten Andrzej? Dawaj mi te Ultralisk Cavern. Dziękuję. Zróbcie ze trzech. I w sumie w takim razie zróbmy tak, zróbmy tak, zróbmy tak. Dostanę tu jednego, please. Dziękuję. Ty możesz iść zrobić to. Wy możecie iść tu. Never mind. Zapraszam z powrotem tu. Macro heavy bardzo misja. Muszę powiedzieć. Okej. Czy ty jesteś tym typem, co miał to zrobić? Of course. To idź to zrób. Kolejne jednostki. Idźmy tu. Idźcie tu. Puśćcie to tu. Puść to tu. To zrób tu, to zrób tu. Ale mówię sensownie na potrzeby kontentu. Jezus Maria. Ale no dużo rzeczy się dzieje, więc
Sir, another settlement is being infested by the Zerg.
się staram.
Nie jest wcale tak łatwo.
I'm sorry, sir, but we've lost a second settlement to the Zerg.
Czy są przeciwnicy? Nie. Dlaczego nie? A gdzie wy jesteście? Tu róbcie żygajkę. BI, BI. Wy idźcie w tym kierunku. Armia tu. Armia tu, armia tu, armia tu.
Sir, another settlement is being infested by the Zerg.
Armia w tę stronę.
Sir, another settlement is being infested by the Zerg.
Aha, ale mu się powiadomienia muszą podobać. Infested, infested, infested. To walnij też tu.
Damn, they're relentless. They've got another settlement.
I've got another settlement, of course.
The infestation's overwhelmed another settlement. There's no stopping this thing.
Of course. Of course. Jakby miało być? Nie ma stopowania mnie.
Sir, the infested are closing in on a settlement to the north.
<laughs> Dobrze. Wracaj w tym kierunku. Nie wiem, to sobie rzuć tu.
Damn, they're relentless. They've got another settlement.
Ale płaczesz, typie. Co mnie to obchodzi? Uuu, wait up. A w sumie nie. Nie wait up. Złożone czołgi? Targetujcie je po prostu. Nie będzie czołgo problemu. Łowco, żyj. Dobra. I teraz... Nie mam... Cyk. I tu. A zrobisz tak. Wy zrobicie teraz atak tu. Ty zrobisz wjazd tu. Wy staniecie... Gdzie staniecie? Nie, tu stańcie. This is fine. Możecie do bazy wrócić. Bazą będziemy wchodzić. A, chwila, moment. Co mamy tutaj? Czy to jakiś bonus? Mamy tyle tych infested PPP, że... No właśnie, constant attacks. Raczej powinniśmy, nawet jak się nie przebijemy stosunkowo szybko, to...
The infested are heading to a settlement in the south.
Co to jest? Co to jest za miejscowa? Czemu jest taka mocna? What the hell?
The infestation's overwhelmed another settlement. There's no stopping this thing.
Nie mam gazu. Strasznie. Mogę haczarki budować? Nie. Może jakaś ekspansja tutaj, a?
No wchodzić, wchodzić, wchodzić. Teraz my pomożemy! O, jakiś oddział wchodzi. Chyba go wyprztykają. To są ważniejsze rzeczy. Nie wiem, co to jest. Colony Guards. A to są jakieś ataki pomniejsze? Nie, nie wiem. Dobra, zróbmy tak.
All of the colony settlements have now been overrun, sir.
Aha.
They're all infested.
Wygląda jak ekspansja potencjalna. Co jest? Czemu nie atakujecie? Wjazd w to, wjazd, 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 wjazd. Rozwalić, rozwalić, rozwalić. No a wy możecie znowu atakować tam. Ja już sobie dam radę. I teraz tak. Wziąłem wszystkich na zrobienie ekspansji. Brzmi jak ważna sprawa, żeby więcej gazu dostać. I polecimy, co to było? Nie wiem. Polecimy tu. Czy tu mogę wam jakoś pomóc? Mogę wam to zarzucić. Tu niezbyt. Tu nikogo nie zostawiłem, nie. Ale tu idzie swarm. Wow. Dostaniecie wszystkie kile świata. Tu wam poszerzę ścieżkę. Cool. O! Tego nawet nie będę dodawał do kontrolnej grupy na potrzebę robienia armii. To się mija z celem. Zamiast tego zrobię dwie makro haczerki, które mam nadzieję się zrobią. Tak? Udało się? Yeah. Uuu, nawet aberrację mam. Jazda. Dobrze. Pewnie tymi zainfestowanymi byśmy dali radę tam, wiecie, rozwalić ich w większości, ale nie ma potrzeby. Możemy się pobawić trochę tą misją. Bo nie często się dostaje tyle jednostek za darmo, żeby tak się pobawić. Nawet nie pamiętam kampanii normalnej, ale chyba tak, chyba z tej strony jest baza. Raczej tego nie odwracał. Oj, biedne aberracje. O, kot na mnie chce wskoczyć. No chodź. Dobrze, mam teraz kota, który będzie mi pomagał w walce.
I mnie agresywnie... Dobra, moment. Raz, dwa, to jest 9, 10 i 1, 2. No. To powinno starczyć. Teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I to powinno starczyć. Reszta... Możesz mi na klawiaturę nie wchodzić? Dziękuję. I teraz na obydwu możecie robić larwy i już nie będzie nam tak jednostek brakować. O ile to zrobisz. Dziękuję. Ty zrobiłaś? Zrobiłaś. A tutejsza ekspansja pomoże w kasie. O, kasie. W minerałach to niezbyt, ale głównie w gazie, nie? No to zawsze to jeden dodatkowy ekstraktor. O, co to? O, przyspieszenie spawnerów. Jak miło. Czy to jest cała nasza piątka? Owszem. Dobrze. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Wiem, pewnie nie trzeba, ale... Tak o. Żebym się nie zdziwił, nie? Tam na dole puszowanie im coś nie idzie. A na górze to już w ogóle tragedia. Chciałem jakieś mutaliski. Zróbmy ich więcej. Sądzę, że mutaliskami może mógłbym tych tutaj zdjąć. Upgrade oni też dostają, ale mało. Na szczęście. Kasy nam nie brakuje. Jeszcze. A gazu nam zaraz zacznie brakować. Uhu.
Our forces are under attack. Our forces are under attack.
Już nie można zakolejkować, ale można po kolejce im kazać wrócić. Dobra, ZRHT.
Mineral field.
Dalej będzie full supply. Mamy mutaliski. Zobaczmy, co się z nimi stanie. Czy macie tu wieżyczki przeciwlotnicze? Macie. O Jezus Maria. Okej. Okej, I understand, I understand. To robimy wjazd pełny. Jak wikingi są przejmowane, to zrobimy wjazd tu. Nie, bez sensu. Zdejmijmy czołgi. To czołgi nas ranią. I teraz cofka. I matko i córko, jaki tu jest... Wow! Zaczynam myśleć, że od dołu będzie łatwiej. Holy. Spadamy. Potrzebuję, żeby Queenka mi tu rzuciła... Właśnie, bo już mi się kasa kończy.
Vespene geyser exhausted.
Nie wiem, czy to jest możliwe przegrać, bo pewnie ci zinfektowani w końcu by się przebili.
A jakbym was zebrał zamiast... A nie, mu się kasa kończy. Oczywiście, że nie da się przegrać. Pff, dobra. Gdzie jest moja armia? Możecie tu przyjść po prostu, please? Bo w tym wypadku nad ciebie wezmę do zestawu.
Our forces are under attack.
U, T, H, R, Z, Z, U, T, H, R, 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 I Z, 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 Z.
Our forces are under attack.
Hop. O, wróciłaś. Idealnie. I po to te tumory biomasy muszą być.
Our forces are under attack.
Żeby mieli większe zasięgi. No, każda stracona jednostka Raynora to on nie ma nagle kasiory, a tutaj jest za darmo.
Our forces are under attack.
Więc to wyjaśnimy. A teraz zrobimy taki myk. Zrobimy taki myk. I zrobimy taki myk. I teraz wejdziemy. Yeah. Ty możesz zawrócić, bo jesteś z mojej armii. Tylko teraz biomasę tam dosłać.
Our forces are under attack.
W sumie z tego co widzę, biomaska jeszcze by się tu przydała. Potem tu wróć. U was jaka jest sytuacja PL? Tu biomaska. Tu biomaska nie zbyt, ale mogę rzucić.
Our forces are under attack. Our forces are under attack. Vespene geyser exhausted.
Okej. Zbieraj. No, mogę zerglingi dorobić.
Unacceptable.
Chciałem tu zrobić z zrobienia Bane'y.
At max.
Bane'y lepsze.
We require more Vespene gas.
Zakładając, że mają speeda. Jak nie mają speeda, no to trochę słabo. A, przejścia nie ma. Śmiesznie. Dobra, możesz wracać.
Mineral. Our forces are under attack. We must place that on creep.
O, jednak tędy łazicie. No to tutaj się też przyda. Bo na was to też działa. A im szybciej wchodzicie, tym lepiej.
Our forces are under attack.
A ty co tu robisz? Tknąłeś, debilu. Śmiesznie. Uuu. Robią tu pushing. Nie dobrze.
Our forces are under attack.
Robimy wjazd tu. I liczymy, że tam na górze nie zginiemy.
Our forces are under attack.
Nie, nie zdążą się przekopać. A my tutaj, no to słuchajcie. Przejść, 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 do środka, do środka, wpuścić banelingi, wpuścić banelingi. Ultrale, aberracje, wszystko na te wikingi. Koniec latających, jazda. Go, go, go. On ma tyle minerałów, a on po prostu tyle wydaje. O, złapałem ich agro, no i pięknie, teraz tu wchodzą. Cyk. I teraz tylko robić wszystko znowu. I pozamiatane. We are at maximum supply. Tak? To masz.
Commander, do something! My people are dying out there!
Achievement never lose an infested building on a virophage. Oczywiście, jestem profesjonalistą.
Sure are some ugly suckers down here.
Czas zrobić tu ekspansję, nie?
Get out of there, sir.
<laughs> Nie, no nie.
Hell, I thought we was gonna play poker with them.
To starczy. Wracajcie do bazy. Jej, ale dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Widzimy się chyba w następnym odcinku. Jeszcze to potwierdzimy szybko. Od razu widzicie, jak to odpalić. Ja byłem wam, wy to było top 0, było StarCraft 2 Wings of Liberty Reverse kampania na Brutalu. W opisie macie linki do TikToka, Discorda, Tipply i tak dalej. Nie wiem, czy już powiedziałem, ale like, comment, subscribe. Właśnie, my skończyliśmy Heaven's Fall B i będziemy wchodzić na Sinister Tour. Ale to już jutro. Na razie. Zapraszam do komentowania, oceniania i subskrybowania. Chcemy dobić 1000 subów i dalej rozwijać nasz kanał. Jeśli chcecie wesprzeć nas mocniej, to zostańcie wspierającym przycisk pod filmem. A tymczasem bywajcie, bywajcie.